Kochani, już za moment, już za chwilę pierwsza transmisja cajonowa, kanapowa live. Sezon mamy mało plenerowy, to raczej kanapa przyciąga nas do siebie, zachęca, by spędzać jak najwięcej czasu na kanapie, a na kanapie również możemy tworzyć muzykę. Możemy tworzyć ją na cajonie. Dlatego zapraszam na pierwsze kanapowe, cajonowe spotkanie, na którym będę poruszał kilka podstawowych zagadnień związanych z grą na cajonie, a tak naprawdę trzy zagadnienia. Po pierwsze, jak siedzieć na cajonie. Po drugie, jak wydobywać odpowiednie brzmienia z cajonu. I po trzecie wreszcie, jak ustawić rytmicznie nasz aparat ruchowy, by móc wykonywać muzykę, którą czujemy na kanapie, poza kanapą, wszędzie, gdziekolwiek mamy z sobą cajon. Będziemy się świetnie bawić, tworzyć muzykę i cieszyć się kanapą, bo ma być wygodnie, miło i przytulnie. Do zobaczenia.